O, tu mamy drogowskaz, jedziemy na Żywiec, Łodygowice, na wystawę okręgową okręgu Bielsko-Biała. I powoli się zbliżamy. Wystawa jest w Łodygowicach. Łodygowice. Zaraz będziemy skręcać na Łodygowice. O, wystawa jest y, przez Żywiec, oddział Żywiec zorganizowana. Tak, Łodygowice. Ładne tereny tutaj mamy. Kiedyś tutaj, ostatnimi czasy nie, ale kiedyś tutaj e, byłem na odwiedzinach u kolegi e, Adama Hańderka, świętej pamięci, ojca Wojciecha, świetnych hodowców z oddziału Żywiec okręgu. Właśnie kolega jest tutaj, Hańderek, jakby też głównym organizatorem chyba tej wystawy, chyba w jego lokalach. O, nawet widzę jakiś transparent jest. No to super sprawa, że Łodygowice, okręgowa, Łodygowice, baner nawet. Mamy baner odnośnie wystawy, ale powiesili go tak z boku, jakby sugerując, że tam trzeba jechać i można się pomylić troszkę. Ja niestety też zjechałem e, źle z autostrady, a tu wychodzi, że to jest, o kurczę, ale obiekt.
Tutaj mamy wystawę. Ma miejsce parkingowe jest nawet dla mnie. Jesteśmy na miejscu. Wow. Witam kolegów hodowców. Tutaj w tym miejscu odbywa się gala wręczenia nagród okręgowych. Wystawa okręgu Bielsko-Biała. W tym roku na wysokim poziomie. Tutaj pokażę Wam obiekt, jak wygląda. Następnie wręczenie nagród, losowanie, dodatkowe atrakcje tu w pięknej okolicy. Także zapraszam do oglądania relacji z wystawy okręgowej, która odbywa się w Łodykowicach w dniach dwudziestego pierwszego do dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Krzysztof Trzaskalik, pięćset trzynaście osiemset dwanaście osiemset pięćdziesiąt cztery. Dobrylot. Bardzo fajny dojazd. Tylko jak tu teraz wejść?
Siły? Tak nie za pół godziny stary.
Robię ktoś przysiła. No
Yy, ale wiesz co?
Co to było?
No, do szafy.
Do szafki.
No żeby tak.
Ty tą kartkę, która tu jest, my to zamienimy Adam. Ty będziesz tutaj, gdzie postawiony.
Znaczy...
Ja, halo. Aha. Tak, numerek wisi i tyle.
A powiedz, że tam to jest nie do A dziewięćset pięćdziesiąt pięć.
Tyle. Daj, to jest po swoje.
Panie prezesie, a kto robi zdjęcia na stronę okręgową?
No. Nie wiem.
Ja.
Nie zrobiłem. No, no nigdy nie zrobiłem. Dobra, dobra, ważne, ważne. Kolega ma jakiś puchar?
Tak.
To...
Marek, rozmień stówkę na pięćdziesiątki. Nawet możesz dwie stówki.
Aha, ciekawe, to nie tu. pięćdziesiąt. No to nie, nie wiem, co będzie.
No to jest taki,
Nie wiem.
Mąż, mąż, widzę, że mąż.
A będzie chciał losa kupić i...
Ja sobie za stówkę kupię. To jest pies. No mój rozmień na dwie
Robię po pieniądze.
pięćdziesiątkę bym mogę
Na dwie rozmień.
No, Robisz no.
A na monetki? Ale jak masz więcej, no musisz.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Mamy wystawę
Nie, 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 nie.